Cześć, siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Sąsiedzkie Historie, odcinek już czterdziesty drugi bodajże. Ja lecę, zasiałem pole po rzepaku jedno, to po jęczmieniu zostawiam, bo pierwsze sieję same jęczmienie, a później się tu po prostu wróci i zasieje się pszenicę. Mam jęczmień w skrzyni zasypany i nie będę po prostu przemieniał sobie tego, wysypywał tego, wsypywał znowu i pszenicę, tylko po prostu opór załączymy, światełko załączymy i lecimy teraz na pole po rzepaku drugie, dosiać jęczmień i tego, i polecimy później podmienić se nasiona, ale to po prostu wtedy zrobię cięcie i tego. Zrobię cięcie, podmienię nasiona, na gospę podmienię nasiona i będę wracał do was i co? Dojechałem na pole. Kawałek John Deere to jest szybciutko. Łe, nie to. Tyk, tyk. Pozwólcie, że włączę se chudy. Zaraz, nie tak, kontrol C. Tu musi być cztery. Chudy zapalamy. Pieniądzami się nic nie stało, mamy tyle, ile mieliśmy. Chód załączone. Nawigację trzeba ustawić teraz. Szybka zabawa. Pyk. Yy. Załączamy. Czekajcie, biega ustawimy jakiegoś takie siedemnaście. Opuszczamy i zobaczymy sobie pierwszy tego przejazd na chudach. Jak pojedzie. I co? Pierwszy przejazd zrobiony. Ja już chudy wyłączę. Cofiemy i na G P R S już będziemy jeździć tak, bez chudów. Opuszczamy co? A wy zostawcie łapeczkę w górę wraz z subskrypcją, dzwoneczkiem oraz komentarz jakiś. Zostawcie także tego. Zostawcie także nie komentarz, nie to, tylko wpadajcie do chłopaka. Nie, od początku zacznę. Zostawcie łapeczkę w górę wraz z subskrypcją, dzwoneczkiem, komentarz, aż tak się wyprzypnę serduszko. Wpadajcie na Discorda, na TikToka, do chłopaków na K S T C Team. Yy, dawajcie do tego. <coughs> O, przepraszam. Yy, wbijajcie także do Kryspina, do Detomsonka, do Wasyla i do sąsiada Furiego.
I co, ja cofię się, muszę się jeszcze nauczyć do tego ciągnika, bo aż tak dobrze to nie jestem nauczony. No pa, robotka idzie. Tu jęczmień szybko zasiejemy, moim zdaniem powinno nam to szybko i fajnie pójść. Yy... I co? Yy, zapraszam na wiejskie przygody, bo odcinki są tak jak mają być. Pojeździmy sobie po sąsiada polu, bo tak tu nie ma nic zasiane, to można. I czekajcie, ja wam ściszę lekko dźwięki, bo wydaje mi się, że John Deere może za głośno chodzić. To damy na trzydzieści. Opa, pyk. I ja sobie tylko telefon widzowie odwrócę, żeby widzieć na tego, czy ktoś nie dzwoni, bo sąsiad coś gadał, że zwozi dzisiaj belki, bo mu pomagałem jeszcze ładować. Drugim ciągnikiem jeździłem i ładowałem, a on sobie tylko podjeżdżał i tego. I <laughs> śmiał się, że ma rezerwę w John Deere. I mówił, że jakby mu zabrakło lub coś, to będzie do mnie dzwonił, ale jak to pójdzie u niego i to, to nie wiem. My zasiejemy to pole i nie wiem, czy zostaniemy chyba na tym, że zasiejemy jedno pole, bo trochę to może potrwać. Kolejne odcinki to już będą, będzie raczej początek przebudowy i dofinansowanie. Dostaniemy chyba dofinansowanie i zaczniemy przebudowę. Bo co mamy teraz? Mamy wrzesień, czyli październik, listopad. No, będzie trzeba jakoś się ogarnąć. Maszynę obstałem, że pojedziemy do sąsiada, je po jakby poodkładać maszyny. Po prostu i na czas przebudowy tam sąsiadowi się coś zapłaci za przechowanie maszyn. Przyczepy się posprzedaje jako zboże z przyczep. I co? I to będzie tak, bo kurnik silosy będę musiał na pewno opróżnić, temu nie wiem jak to wyjdzie. Jak się uda, to od sąsiada się weźmie przyczepy i wszystko do tego, do przyczep i do kurnika zapełnić. Chociaż z kurnika tak szybko to nie chcę schodzić, jak to myślałem. Bo około dziesięć ton na dwa przewinięcia jakoś, czyli około pięć ton na jedno przewinięcie. Jako na jeden miesiąc. A tam wchodzi mi siedemdziesiąt, około siedemdziesiąt ton zboża idzie do kurnika i nie wiem jak to wyjdzie i to wszystko, dlatego do przebudowy chciałbym jakby się już ogarnąć z tym, co mamy w... jak to się nazywa? W silosach ze zbożem, to rzepak będzie trzeba sprzedać. Będzie trzeba też zobaczyć, kiedy są, kiedy jest największa cena na rzepak. Tu jest teraz walony zagajnik przez ten słup. Opa, pyk, G P R S. Opuszczamy. I lecimy sobie w tą stronę. Opa. Pyk. Łe. Łe, sorry za kamerę, ale zły przycisk. Opuszczamy. O i teraz. Opa, gazu mu tam przyciśniemy, niech kopci, żeby ekolodzy się patrzyli, że to prawdziwa moc tu robi, a nie jakieś gruchoty z AdBlue. Chociaż nie wiem, czy on ma AdBlue, czy nie. Hmm. Opa, opuszczamy i lecimy z siewami. Na koniec się to ubiedzie koło tego zagajnika, które będzie wywijania. No tak to teraz chyba powinienem przelecieć na prosto. Czy nie, muszę lekko ukręcić. Nie podnoszę nawet siewnika. Przesieje się tak. I teraz G P S to jest coś. Nie trzeba się aż tak skupiać, bo G P S załączasz, tylko pilnujesz, żeby były nasiona i żeby było tego. Żeby były nasiona i żeby był nawóz i żeby był siewnik włączony, ale to słychać, bo ciągnik trochę głośniej chodzi, jak siewnik włączony. Opa, pyk. I sorry, że tak nawijam i tego wszystkiego, ale nie wiem jeszcze jak podjeżdżać w tym z siewnikiem, czy cofać bardziej, czy kółka robić. I też to pole takie jest, jakie jest, bo tu jest rów. Us-, na sąsiada polu to jest fajnie, bo w prawo się wywinę i w lewo od razu wjeżdżam, a tam mam rów i muszę coś pokombinować, żeby ładnie to wyszło. Widzę, że mam ósmą minutę temu. Powinniśmy to pole zasiać całe na tym odcinku i pojechać na gospę się podmienić nasiona i jechać na pole po... Lekki laka, to przepraszam. Pojechać na pole koło sąsiadowego, czyli te tam, po jęczmieniu, które... Na którym w tym sezonie chyba nic robiliśmy. Teraz tak myślę, bo jęczmień jak tam zasialiśmy, to Siewy tam były chyba pokazywane, bo żniw tam nie pokazywałem i prasowania też nie pokazywałem, zbioru słomy też nie pokazywałem. A tak to lecimy, jak widzicie, wszędzie talerzówką od razu. Bezpośrednio w pole nie wyrabiam nic, tylko lecę talerzówką, popryszę się trochę, chociaż w tym sezonie. I jak się uda, to jeszcze w ścieżki pójdziemy w tym sezonie, ale ścieżki to zrobię poza odcinkiem, będzie wygodniej, bo teraz kombinować z tymi ścieżkami to też bym miał trochę zabawy. Nie wiem, czy bym zasiał jedno pole, tak na odcinku wraz z ścieżkami. A tak to ustawię sobie później tylko G P S-a i pozasiewam ścieżki. Opryskiwacz też muszę kupić, ale to opryskiwacz się kupi tam miesiąc przed yy, w sumie opryskami. Mam już upaczany yy, krukowiaka zawieszanego pod Zetora Heros osiemnastometrowy bodajże. I rozsiewacz yy, Raucha. No, zdradzę już wam, bo co mam ukrywać. Rozsiewacz Raucha to na czterysta pod John Deere'ka, bo Zetorem jak będziemy ładować, to John Deere'a się weźmie do, do tego, do rozsiewacza. I A dwa to jest to,
Halo, sąsiad?
co trzeba sąsiad.
Co tam robisz?
A sieje, sieje.
To siej, ja se talerzuję na dzierżawie.
O, a to będę cię chyba tu gdzieś widział. Widzę cię.
No ja też cię widziałem.
Nie wiem, teraz tak patrzę się, widać taki punkcik na polu. Jak w John Deere nie zabrakło paliwa?
Nie, nie zabrakło, całe szczęście.
Już miałem, już czekałem na telefon, kiedy będziesz tego. Yy, kiedy byś...
No, bym dzwonił.
Kiedy byś dzwonił, żebym z liną jechał. <laughs> Czy byś swoim Ursusem go holował?
Linę bym od ciebie pożyczył.
No bo paliwa nie masz, nie masz czego spuścić. Jedynie z kombajnu chyba.
No z, jeszcze z Ursusa. Ale to w Ursusie też mam trochę już mało, muszę kurde na stację pojechać.
Właśnie z Ursusa bym się bał spuszczać paliwa. Nie wiem, nie wiem.
Czemu?
Mi ja z mojego Ursusa bałem się spuszczać paliwa, jak o to chodzi. I nie spuszczam, bo nie wiem. Strach mi jest spuszczać paliwo z Ursusa.
Już bardziej prędzej bym się bał, wiesz z czego spuszczać? Z tego twojego Belarusa.
Z czego? No, z Belarusa też bym się bał spuszczać. Bo on zamiast brać paliwo, to on daje olej. Co nic? <laughs>
No w końcu to przyznałeś.
Bo tak było temu stoi John Deere na podwórku. Zamiast Belarusa.
Ej, yy, bo tego, yy, ja chyba ci nie mówiłem, nie?
No.
Eee, znalazłem kupca. Zgadnij na co.
Na Ursusa?
No kurwa, nie chciałbyś.
Na co?
Eee, na tą małą działkę.
O.
Bo ja mam ją zarejestrowaną jako budowlana, tylko będę musiał obornik.
Co?
Co?
Od kiedy? Od kiedy niby?
No ta mała działeczka, co... Yy, na, na,
Wiem, która, ale od kiedy jest zarejestrowana jako budowlana? Myślę, że to jest użytek rolny.
yy,
Cały czas.
wrzesień, październik, czekaj, styczeń, luty, kurde teraz... Yy, w październiku ją rejestrowałem na koniec.
Mamy wrzesień.
Wrzesień, a, czekaj, yy, lipiec, sierpień, wrzesień, w sierpniu, kurde, pod koniec sierpnia.
Ty coś tu kręcisz, sąsiad, ty coś kręcisz.
No nie no, mówię ci poważnie.
No kręcisz, kręcisz, bo powiedziałeś...
Bo ja w urzędzie rejestrowałem ją jako budowlana, bo ona na pole uprawne się nie nadaje.
Czemu?
Bardzo małe.
To co? Ale jak ktoś ma esioka, to mu pasuje to pole.
Lepsza działka się bardziej nadaje niż, bardziej niż na pole, to bardziej pasuje na...
Ale tam drogi dojazdowej nie ma do tej działki.
Jest.
Gdzie?
No kurwa, naprzeciwko dziewiętnastki.
Ale ta polna droga? O tym mówisz?
No! No to to jest dojazdowa.
To będzie miało trzy metry szerokości? Ta droga? Bo żeby, dro- żeby do działki budowlanej bodajże, co wiem, to musi być droga trzy metry minimum.
No nie, znaczy zależy w jakim rejonie, bo jeśli masz w, w takim... Kurwa, jakby to ująć w słowa.
A nie wiem, ja się tam nie znam na tym zbyt temu.
Yy,
Ja się tam nie będę gadał, bo jeszcze mogę źle coś powiedzieć lub coś temu. Nie wiem, jak ci się udało, to jestem zdziwiony lekko.
I zgadnij, ile będę brać za to pole.
Ile?
Sorry, za, za działkę budowlaną.
No.
E, normalnie, rynkowo za nią bym dostał, już ci mówię, e, rynkowo bym za nią dostał jako pole uprawne jeszcze e, osiem tysięcy, a że to jest działka budowlana, dostanę, dostanę dwadzieścia.
No. Coraz więcej. O. Mm, tak.
Bo e, pierwsze primo, nie jest tak daleko, blisko lasu. Drugie primo, ziemia jest dobra, nie podmokła, nie są to bagna. Eee, ani nigdzie tam nie płyną nie, żadna studnia, ani jakieś tam koryta i tak dalej, nie? Bo e, wszystko było robione.
Mhm.
Ty, a ty bud- przebudowę gospy kiedy robisz?
Na przyszły sezon może będzie. Na wiosnę.
O, to ja, ja w tym sezonie robię na zimę. Miałem się ciebie pytać. Yy, dałoby się u ciebie na zimę przenocować ciągniki u ciebie jako... Co to było?
U. Ten, yy, świerszcz.
Się lekko wystraszył. Co to za, zaczął tak jakby gwizdać? I tego, co chciałem mówić, yy, dałoby się u ciebie maszynę jako przechować, by normalnie zapłacę ci za przechowanie, tylko żeby przechować u ciebie maszynę na zimę, bo nie mam gdzie postawić, bo gospa jak pójdzie w przebudowę, to wszystko będzie jakby w gruzach, nie będę miał nawet ogrodzenia nawet nie będę miał.
Yy, bo ja... No powiem ci tak, sprzedam zboże, sprzedam zboże,
Bo mi o to chodzi, że jakby ja sprzedam rzepak, kurwa kaczki jakieś, pi, nie powiem co, yy, i tego, yy, yy, i sprzedam tego, yy, sprzedam, jak to się nazywa, yy, rzepak i będę miał puste przyczepy, to ja silos będę, przecież silos będę burzył i będę musiał mieć gdzieś na jęczmień miejsce i jak mi się nie zmieści wszystko do przyczep, czy będę mógł od ciebie wziąć tego, yy, pożyczyć przyczepy, żeby przechować sobie jakby zboże na przyczepach i maszynę do ciebie dać na czas, okres budowy.
to będę mieć miejsce. Przepy. Ty, ale ty wiesz, że na, u mnie jeśli chodzi o ciągniki, ile ty masz? Dwa.
Ja mam dwa plus kombajn.
Ym... No kombajn może tam stać pod chmurką, to tam kij.
Nie, kombajn bym właśnie chciał dać gdzieś koło twojego.
Boże!
Co?
Co to było?
Ja tego nie słyszałem nic.
Ja słyszałem, gdzieś tu musiała ta yy, ciężarówka z rurami jechać. Niedaleko chyba.
Janek, coś ty zrobił.
E, to wracając, yy,
No.
jak sprzedam zboże, no to do mnie się zmieszczą e, dwa ciągniki, ewentualnie...
Ale nie, ja do tam, jak, gdzie masz zboże do tego, to ja do jednego jakby końca mogę schować dwa ciągniki, bo mi się ja tam upcham u ciebie te maszyny, tylko jakbym mógł tam tą wiatę, co masz, to jakby na moje maszyny bym mógł i koło twojego kombajnu, żeby stanął mój kombajn.
Co jest? Ty co tu robisz?
Przyjechałem do ciebie zobaczyć, jak ci idzie.
Chcesz wsiąść? Pojeździć ze mną?
O, można?
Czekaj, drzwi ci otworzę. Trzymaj.
Opa, zasiadłem. Jak ja dawno Ursusem jeździłem, dawno jak dawno. <laughs> Sprzedałem go jakiś czas temu. Ale cieszę się nawet.
Bo to hamulce to miało jakie miało. Skrzynia też tak chodziła jak chodziła.
Jak dbasz, tak masz.
No, jak dbasz, tak masz, ale tego. Mm.
U mnie wszystko lala chodzi, no tyle że wiadomo, bo u mnie była wymiana skrzyni i tyle.
E, nie, przy ładowaniu belek chyba pamiętasz, jak pomagałem ci ładować te belki, co zwoziłeś, to jak ładowałem i wbiłem wsteczny, to on do przodu się turnął i dopiero do tyłu ruszył, wiesz o co chodzi.
No wiem.
No to w moim to tak chodził, bo ty masz przedni napęd. Mój nie miał i w moim to było czuć tak mocno, że on miał czasami się kopał.
Czemu nie zamontowałeś?
Szczerze? Mm, to co miałem dokładać że przedniego napędu i to co on miał te konie, to już wolałbym kupić więk- wolałem kupić większy ciągnik zamiast niego.
Mhm.
Bo to taki on w jego on był w porównywaniu z przednim napędem, to niczym by się to nie różniło. Tylko tyle, żeby był lekko cięższy i miałby ten przedni napęd.
No u mnie była tylko skrzynia wymieniona, nie? No tą szybką.
No, a ja miałem od razu szybką. I on też przy przednim napędzie...
Pytanie, a ty olej wymieniałeś w tej skrzyni?
Tak.
Jak często?
Z, y, dwa razy w roku? A czasami nawet trzy razy.
Pytanie, czy ten olej wyglądał tak, że zlewasz i e, na przykład do baniek i wlewasz go z powrotem, ale przez szmatę?
Nie.
Okej, myślałem, że to...
To ja jak spuszczałem w Ursusie olej, to ten olej, co spuściłem z Ursusa, wlewałem do M T Z-a.
A. W sumie...
I działał, chodził na tym. Czasami, wysze- czasami wychodził glut, ale to...
No wiem.
To się na to patrzył.
Mm.
Ale nie, bo ja przedniego napędu też nie zakładałem, bo lepsza zwinność była.
Tak ci powiem.
On był skrętniejszy bez, a z to już tak gorzej by się nim skręcało.
Tyle, że wiesz, ja miałem przedni napęd, bo Ursus był u mnie głównym koniem pociągowym, nie?
Tam u mnie był...
Belarus.
Urs... Belarus? Ach.
Belarus.
No, Belarus chyba był mocniejszy, tam parę koni.
Ale tego, powiem ci tak, jeśli chodzi o...
Ale od kiedy przyszedł Zetor, to Zetor większość robił, bo Zetor przednim napędem, ale on też...
No bo tu...
No, ale Tura dwa to jeszcze z nim robiłem chwilę. Bo całą zimę przestał przecież. Po, pa, pamiętasz, jak mi, mi pomagałeś koła ściągać?
Tak.
No, które z nim roboty było.
Oj, wtedy była biba, wtedy.
Hmm. Ty wiesz co?
<laughs>
Ja wyskoczę sobie, ja lecę na gospę pod mi jako jęczmień wysypać i wsypać sobie pszenicę, bo jeszcze dwa pola do zasiania. Jako moje pole i te dwie dzierżawy. To powodzenia sąsiad w siewach, ja lecę.
No, na...
Opa. Zapalamy, widzowie. Oe. Nic nie idzie, nic. Opsa i rura. Światełka. Łopór.
I oby teraz niczym nie zahaczać. I co widzowie? Jęczmień zasiany, pszenicę już zasiejemy poza odcinkiem, bo dwa odcinki z siewów już jakby mam, bo to sialiśmy teraz jako tego i w poprzednim odcinku jak przyszedł John Deere, to też chwilę posialiśmy, nic nie mówiąc, bo chwilę posialiśmy i tego, ale co teraz to resztę zasieję poza odcinkiem, ścieżki się porobi i tego. Ja wam będę dziękował za oglądanie, bo dwadzieścia dwie minuty już. Ja wam dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku. Wpadajcie jeszcze raz do chłopaków, zostawiajcie łapeczkę w górę wraz z subskrypcją, dzwoneczkiem, komentarz, hashtag siewy, to przypnę serduszko. Brakuje już nam niewiele do czterystu. Yy, tak jak i zapraszam na społeczność, bo yy, teraz post, ankiety będą na tym i co. Ja wam dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku. Na